Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz, witam na swoim kanale i dzisiaj dość nietypowo, bo gościmy senseja Jakuba Nantala i będziemy porównywać niektóre techniki szermierki do technik walki wręcz. I e, pokażę Wam jeden rzut, który migrował z walki mieczem jako okuden, tak zwana ukryta technika jednej ze szkół, e, do technik tradycyjnego jiu-jitsu. I pokażemy sobie też, jak szermierka wpłynęła na karate, bo tak zwane uderzenie z karata, czyli inaczej shuto uke, okay, blok lub uderzenie tutaj otwartą ręką, dokładnie kantem dłoni albo kantem przedramienia, w zależności jak ustawi się przeciwnik, jest bardzo podobne do kesagiri, czyli skośnego cięcia e, z góry wykonywanego kataną. I jest to taka bardzo mocna paralela, bo shuto ma swoją nazwę jako ręka nóż czy ręka miecz. O, bam, bam. Właśnie ze względu na to, że to jest podobny ruch, podobnie działa, podobny jest cel, no i czasem jest podobny skutek. I na początku Kuba zrobi w waszym kierunku skośne cięcia, raz w prawej, raz w lewej pozycji, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i oczywiście tutaj celem jest szyja i tniemy od obojczyka aż do biodra, albo od drugiej strony od obojczyka aż do biodra. Ok? I teraz tak, spójrzcie na to. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dlaczego ta ręka tutaj jest przy shuto uke? Ok? Dlatego, że to symbolizuje trochę przechwyt. Jeśli ta technika jest robiona jako uderzenie, a nie jako blok, no to ja ściągam rękę przeciwnika i uderzam. I teraz sobie spójrzcie, jak ja może robię. Jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Jeszcze raz Kuba.
Raz, dwa, trzy, cztery. I oczywiście to jest użycie tutaj narzędzia, to jest bardzo niebezpieczne, natomiast to jest użycie dłoni, jest to mniej niebezpieczne. Kuba, podaj mi miecz, jak możesz. Ok, no i spójrzcie, jeśli ja robię cięcie i kieruję je tutaj od obojczyka do biodra wzdłuż tej poły keikogi i potem zamieniam z drugiej strony, ok, jest tak, w prawej pozycji, w lewej pozycji, w prawej pozycji, w lewej pozycji. Jakbym chciał się, proszę bardzo, schowaj miecz, jakbym chciał się do tego samego przymierzyć i Kuba by był moim pozorantem, ok, to bym uderzał z tej strony i z tej strony. No i oczywiście moja ręka Kuby nie przerąbie, to nie Dragon Ball. Jeśli ja go nawet mocno tu uderzę w tętnicę, to całe ciało akumuluje i on tam tylko się wkurzy, wyjmie miecz i mnie przetnie. <laughs> Ok. Ale jeśli już naciągnę go w ten sposób, w kierunku cięcia i uderzę mocno w tętnicę, to on może stracić przytomność. Ok? Tak samo jest, jeśli bym złapał za drugą rękę. Czy uderzę kantem przedramienia, czy kantem dłoni, efekt może być podobny. Jeśli trafię tutaj, bo on ode-, e, odsunie się trochę, bum, to tutaj w okolice ucha i tuż pod żuchwą też jest to bardzo niefajne. Dobrze, Kuba, odłóż miecz na chwilę. I załóżmy, że Kuba to chciał stestować moje M M A i idzie z takim tutaj cepem. Bum. Ja tutaj mogę wykorzystać podobny ruch, żeby zablokować. Przechwytuję, pam, uderzam, ok. Jeśli tutaj to nie wystarczy, pam, pam, ok, pam, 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 ok. I Kuba już nie żyje na siedem różnych sposobów, wiadomo, od tego Kuba jest. Jeszcze raz, hop, tu jest uderzenie, ok, ja mogę złapać, tu Kuba ma taki fajny przyrząd, ok, puch, puch, ok, puch. I zrobić dokładnie to samo złe, co było na drugą stronę. Ok? W każdym razie wyjściem do tych technik, zarówno obrony, jak i ataku, było shuto uke. Ok? Podobne, podobne. Gdybym ciął ręką w ten sposób, ok, co jest nawet w M M A zabronione, ok, hop, nie wolno w ten sposób atakować, albo w ten sposób. Podaj mi miecz jeszcze na chwilę. To tak, wybaczcie, nie będę tego robił w dystansie takim w którym mogę trafić Kubę, jest w ten sposób. Ta ręka jest prowadzona o tak. Jest, to się nazywa shuto uchi. Ok, od tej strony to też jest shuto. Prawa ręka jest prowadzona w ten sposób. No i jest tutaj bardzo podobny ruch. Dobrze? No i zasada jest taka, tu głowy mu nie utnę, nie? Ale znowu, powiedzmy, że on idzie tak, ja się zasłoniłem oburącz, robię w ten sposób. Albo w ten sposób. Tutaj, bum, płasko i znowu tam podcinam, robię mu różne niemiłe rzeczy. Uderza z drugiej strony, bronię się podwójną gardą, mogę płasko uderzyć z tej strony, albo on tu, trzymaj gardę z drugiej, pum, robi tak, łapie tutaj za przyrząd, kopię, ok, kopię i tam robię mu niemiłe rzeczy. Więc jest to jak najbardziej podobne prowadzenie, jakbym używał miecza. Tu było ułożenie takie i trochę inaczej sama dłoń jest ułożona. Jak wyprostuję palce, to mam bardzo podobnie. Tutaj jest tak, jak bym mieczem ciął oburącz, to idę w ten sposób, nie? Tutaj hop, w ten sposób. Więc to są na przykład przykłady takich bardzo podobnych technik w karate i w, mm, w battodo. Kuba, załóż miecz. I teraz spójrzcie, zrobimy sobie taką śmieszną rzecz. Ja będę stał w ten sposób i patrzcie, ta technika jest e, mm, praktykowana zarówno w aikido, jak i w różnych stylach jiu-jitsu. Ja ją znam z jiu-jitsu. Ja będę trzymał ręce w ten sposób i teraz tak, lekko przesunę je w tą stronę, w drugą, a potem będę zachowywał się tak, jakbym się obrócił i ciął klęcząc. Ok? Wstaję w jedną, mam lewą nogę z przodu, w lewo, w prawo, obracam się, hop. Ok? I Kuba będzie to samo robił, tylko mieczem. Ok? Czyli będzie ciął z obrotu i z klękiem opadał tutaj na dół. To jest proste cięcie z góry na dół, z obrotem i zejściem do klęku. Zaczynamy, ok? Teraz tak. Raz, bum.
Stąd, z czuda. Dwa, bum. Trzy, hop, bum. Cztery, bum. Pięć, bum. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i co by było, gdybym ja wam powiedział, że Kuba robi cięcie, a ja robię rzut? No pewnie nic, nie? <laughs> Tylko trzeba to pokazać, dlaczego to wygląda tak podobnie. No i Kuba musi teraz zdjąć miecz. Niestety, stary, będziesz teraz tak się rozbrajał i dozbrajał cały czas. I teraz tak, to będzie takie proste tutaj wykonanie, więc nie będziemy się silić o jakiś, e, jakąś taką sytuację, w której ja to bardziej pokażę wam, jak w realiach walki jest. Powiedzmy, że wiecie, typowy idiotyzm związany z tą z samoobroną, czyli dawaj zegarek, nie, przepraszam, dawaj dwa zegarki. <laughs> Okej, więc dobra, Kuba ma I Q poniżej setki i jest nie, nie za bardzo tu, albo jest ślepy i nie widzi, czy ja mam jeden zegarek, czy dwa, więc działa na wszelki wypadek. Ja tak, idę w tą stronę i on zaczyna mi oporować, więc jak ja kieruję w tą stronę, to on zaczyna kierować siłę w, w przeciwnym kierunku, ok? Ja idę w lewo, on zaczyna oporować w prawo. No, jeszcze raz. Nie daj przepchnąć rąk tam. Hop. I mam rzut. Ok. I spójrzcie sobie tutaj. Idę w tą stronę, Kuba oporuje. Czuję jego siłę, zmieniam kierunek, podaję sobie jego rękę do ręki. Tak, prawa ręka trzyma za jego nadgarstek, lewa to ta, która rusza palcami. Tu się, dla tych, co nie wiedzą, która to lewa, no to się na początku treningu czasem zdarza. Po kilku latach już nie ma problemu, nie? No, powiedzmy. I teraz tak, i tą rękę olewam, w sensie nie muszę trzymać, ani on mnie nie musi trzymać. Kręcę tutaj, obracam się, wykręcam taki piruet, schodzę na dół, zmieniam tu chwyt, ciągnę oburącz za jego rękę, tak jakbym robił proste cięcie z góry na dół. Ok?
I to jest dźwignia, która do dzisiaj jest uczona tam jako technika obezwładnień, na przykład w policji albo w Straży Miejskiej. W Straży Miejskiej może nie, bo kiepsko są wyszkoleni. Ok, raz, dwa, hop, bum. Ok, tak jak mówiłem, normalnie rzadko się to zdarza, że to wygląda w tej formie, ale od czegoś trzeba zacząć. I Kuba teraz będzie łapany, ok, w jedną. Czujesz, że ja operuję ci w drugą, podajesz sobie moją rękę i tu, bum, ok. I to jest tak. Jeszcze raz zrób, zejdź na kolano, bo jeśli jesteście drobniejszej budowy, to jeśli zejdziecie o tak na kolano, a nie pochylicie się do przodu, to macie większe szanse, że pociągniecie go za sobą, ok? A mniejsze szanse, że na łeb upadniecie do przodu razem z nim, ok? Jeszcze raz. Hop. Bum. Spoko. Zamienimy się miejscami, żebyście widzieli, jak Kuba robi tym razem. Dawaj. Hop. Tu. No, spoko. Mniej więcej w ten sposób. Może być. Jak bardzo chcesz trenera przewrócić, to nie ma sprawy. Hop. Ok. Jeśli tu miałoby być pojedyncze uderzenie, to powinno być w gardło. Jeśli to jest technika kończąca. Jeśli nie, jeśli po prostu Kuba chciał się obronić, nawiać, to powinien zacząć biec w przeciwnym <laughs> kierunku. Ok? Potem jak mnie przewrócił i kupił trochę czasu. Ok. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ten rzut nazywa się Shihonage. Ok. I jest szeroko praktykowany w, hmm, w Aikido, również w jiu-jitsu. Jeśli chodzi o Aikido, taka lepsza aplikacja tego rzutu to jest robiona przez mistrza Gozo Shiodę. Tak bardziej twardo on to robi, więc mniej współpracuje z nim przeciwnik i trochę jakby lepiej to wygląda. Również wersja pana Tomiki, mistrza Tomiki, też jest trochę lepsza niż te, które są tak szeroko ćwiczone. Ale to jest moje osobiste zdanie, bo po prostu tam troszeczkę jest za dużo takiego, takiej współpracy między atakującym a broniącym się w Aikido, no ale tam nie ma formuły sparingowej sensu stricte, znaczy to niby nie, bo na przykład u Tomikiego mm, były nawet zawody w Aikido i była jakby taka forma walki, nóż kontra techniki Aikido. Nie jest to popularny styl w Aikido, ale jest i troszeczkę jest lepiej jakby rozwinięty w dziedzinie samoobrony. No nic, tyle o Aikido. My tu pitu pitu, a, a jest to też technika jiu-jitsu. W jiu-jitsu oczywiście jest bardziej tak brutalnie robiona, z mniejszą współpracą wobec przeciwnika, a wywodzi się ona z technik miecza, jest ukrytą techniką po prostu, gdzie na początku praktykuje się ją z mieczem, tak jak Kuba robił, a potem się tłumaczy, jak to się przekłada awaryjnie, awaryjnie na walkę wręcz. Gdyby ten miecz zgubił, to jak już robiłem milion razy to shomen giri z obrotem i z klękiem, to wiem, że to może być też taki dźwigniorzut, no, w zasadzie. Dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia na, następnym razem. No i tam napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takich filmach, które tutaj poruszają i porównują wiedzę z dwóch skrajnie różnych sztuk. Do zobaczenia następnym razem.